Przybyła nam zastawa, <laughs> przybyła nam zastawa stołowa, czterdzieści talerzy do kompletu. Witajcie na Skraju Gaju. Dzisiaj chcemy się Wam pochwalić naszym nowym nabytkiem, już przedostatnim. Jedyne, co nam do kompletu jeszcze brakuje, to e, kosiarka rotacyjna, ale nabyliśmy właśnie talerzówkę. Talerzówkę Kvernelanda szerokości trzy piętnaście. Szukaliśmy takiej między dwa osiemdziesiąt a trzy piętnaście, to, a, a i akurat trafiła się trzy piętnaście w bardzo rozsądnych pieniądzach, bo razem z transportem na miejsce zapłaciliśmy za to cztery tysiące. Więc jest taka, jak widać, za chwilę, za chwilę pokażę dokładnie z kamery, jak to wygląda, ze zbliżenia. Niech Was nie zmyli to, że ona jest ładnie pomalowana, taka kolorowa. To jeśli kupuje się sprzęt rolniczy, to to jest wielki znak ostrzegawczy. Zazwyczaj jeśli cokolwiek z maszyn rolniczych, czy to ciągnik, czy to jakaś maszyna jest bardzo ładnie pomalowana i ładnie estetycznie wygląda, to znaczy, że ktoś zamaskował, próbował zamaskować defekty, tak żeby kupowały oczy, a nie kupował rozum. Dlatego też ja przed zakupem bardzo, bardzo dokładnie ją obejrzałem, tak żeby się zdecydować, czy to w ogóle warto. Nowa talerzówka kosztuje jakieś minimum piętnaście tysięcy. Niestety te, te, te talerzówki nowe to są zrobione z takich mikroblaszek, że aż strach, żeby to się pod palcami powyginało. Odpowiednik Kvernelanda to jest koszt jakichś dwudziestu do dwudziestu dwóch tysięcy, taka, taka jak ta, więc zdecydowaliśmy się, zdecydowaliśmy się ją zwyczajnie zakupić. A teraz z bliska, jak to to stworzenie wygląda i co my tu tak naprawdę dokupiliśmy. Pierwsze i najważniejsze. Talerzówka, jak widać, składa się z czterech sekcji. Jedna, druga, tam jest trzecia i tu czwarta. Typowe rozłożenie X-a. W każdym rzędzie jest chyba dziesięć talerzy. Zaraz policzymy jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, w każdym rzędzie jest po dziesięć talerzy. I to, co, to, co najważniejsze, to rama. Jak się przyjrzymy ramie, to ona jest całkiem nieźle zrobiona. E, Tutaj wzmacniano tymi trójkątami. Oryginalne spoiny. E, I tutaj, tutaj też nic nie ma, nie ma żadnych popękań. Tam w końcu też nic nie ma. Jest wszystko czyste. Także ogólnie rzecz biorąc, jeśli popatrzeć po, ram, po ramie, tutaj, czy tutaj po całości ramy, to ona bardzo ładnie wygląda. Oczywiście ma defekty. Ten wałek wygląda na to, że był już pęknięty, już był urwany.
Prawdopodobnie, bo to jest spawanie nowe, ale na grubo pospawane. Tutaj prawdopodobnie, tutaj też jest spawanie, bo był popękany. Tu był prawdopodobnie pęknięty nawet wzdłużnie i dlatego jest taka łata. Ale też spoina wygląda, co prawda glutowato, ale, ale jakoś wygląda. Tutaj jakaś rdza go łapie, ale to wszystko są rzeczy, które sam będę sobie ewentualnie w stanie naprawić i pospawać. To są drobiazgi. Z grubych rzeczy takich, z takich grubszych rzeczy, no to tu ewidentnie też coś, coś było, nie wytrzymywała i jest dospawany taki wychechłany taki trójkąt z blachy dospawany jako wzmocnienie, ale wygląda to całkiem solidnie. Tutaj powinny być śruby mocujące, też jest to zaspawane na stałe, więc też było sporo, sporo pospawane. Tutaj oczywiście ta, tutaj oczywiście ta przednia rura też była pęknięta, też jest zaspawana. Tutaj były poważne spawy tej przedniej rury mocującej, właściwie siłowników, bo na, ty, bo na, tych, na tych rurach chodzi siłownik, więc ona, ona była bardzo mocno eksploatowana. Tutaj już jest poważnie, tutaj była poważnie popękana, ale jest mnóstwo spoin, widać, że ktoś tam spawał w miarę i to naspawał. Jak popatrzycie, tu jest taki trójkąt wzmacniający, mocno bardzo zrobiony i mocno wzmocniona ta konstrukcja była. Także to w miarę wygląda. To, co mnie lekko niepokoi, co znalazłem, no to tutaj, w tym miejscu, ta spoina już pęka, jak widać, i co trzeba będzie naprawiać. Prawdopodobnie to trzeba będzie wymienić i wstawić taki sam trójkąt, wstawić taki sam trójkąt, jak jest widoczny tutaj, po to, żeby tą konstrukcję wzmocnić. Idąc dalej, no oczywiście siłownik jest już pospawany, bo też był pęknięty i, i nie działa. Fiutek, fiutek od siłownika. Tu jest złącz, szybko złączka i tu jest w miarę ok, ten jest okuty, <laughs> ale zobaczcie, jakie tu ktoś zrobił czary mary. Na drucika, na te, na spinki. Po prostu nikt nie zrobił złączki. Co najważniejsze, ten siłownik wygląda na sprawny. Tu jest chyba odpowietrzenie, ale to jak, jak chyba powinien być odpowietrznik, a może i jest. Natomiast ten siłownik wygląda na sprawny i wygląda, że całkiem nieźle będzie działać, ale nam jest on zbędny, bo my tej talerzówki w ogóle rozkładać nie będziemy, bo, bo nie mamy takiej potrzeby. Także patrząc na te wszystkie spoiny, to prawdopodobnie malowanie całe odbywało się po to, żeby te spoiny, żeby te spoiny zamaskować. Ona dostawała po dupie bardzo mocno przy składaniu, bo to są jeszcze te Listwy powyginane i prawdopodobnie ktoś o to bardzo mocno nie dbał, trzaskał przy, przy składaniu i rozkładaniu i przez te trzaski po prostu to nie wytrzymało. Ale tak ogólnie to konstrukcja jest bardzo solidna, to jest niespotykane w tych nowych, w tych nowych talerzówkach. Tutaj jeszcze bolec jest zaklepany, powinna być zaślepka, ale tu jest celowo zaklepany, więc wychodzi z tej strony. Tutaj ten bolec, ten sworzeń jest, jest poprawny na dwie zawleczki. E, idąc dalej, e, tu są e, te poprzeczki, te sekcje z talerzami, bo to jest sekcja z talerzami na tej ramce. Ma mocowania tutaj i ma mocowania tutaj na dwie śruby i na tych śrubach ustawia się przekos. Tutaj pod spodem, pod spodem są dziury, bo już patrzyłem, można ten przekos ładnie ustawić, tak żeby ona jest w tej chwili ustawiona bardzo agresywnie, a do walki z perzem, z perzowiskiem trzeba ustawić w miarę równolegle, także daje się to robić. To odbojniki i ewentualnie uchwyty do, do, do składania też są w miarę ok. W miarę to ładnie wygląda. Sekcje też są trwałe, tutaj wiadomo, tu gdzieś walnięte, tu coś walnięte, ale co ciekawe mają, talerze mają odbijaki, takie tu czyszczące, czyszczące talerze, więc to jest duży plus, bo nic się tutaj nie będzie, nie będzie zacinać. Tutaj też jakoś walnięte, ale to, to mniejsza z tym. To co ważne, talerze trzymają się, talerze trzymają się sztywno, poza tą jedną sekcją, chyba tą. Nie, ta też nie. Któraś sekcja jest słaba, słabo trzyma. Któraś sekcja słabo trzyma i którąś trzeba dokręcić. To chyba będzie ta. Jak sprawdzałem na miejscu. Teraz, teraz ona stoi na tym, ale któraś ma delikatny luz kilkumilimetrowy do dokręcenia. E, ogólnie talerze niektóre są zużyte, ale jak widać jeszcze kolor, trzym, kolor trzymają. Oczywiście to było też malowane. E, tutaj ułożyskowanie tych sekcji też wygląda, wygląda to całkiem nieźle, więc e, tam, tam też to wygląda przyzwoicie. Więc w zasadzie o, tamta, tamto też wygląda w miarę całkiem ładnie. Wygląda na to, że ta, że ta talerzówka całkiem nieźle jest skonstruowana i te pieniądze chyba warto było za nią dać, licząc się z tym, że będzie trochę trzeba dorobić pospawek. Mocowanie, no to nie ma bolców, będę musiał jakieś bolce kupić, takie typowe dwudziestki dziewiątki pewnie jak do ciągnika. No, no i to tyle, no widać, widać to, co widać. A, jeszcze mnie zapomniałem powiedzieć, sprzęt składa się Na tych, na tej rurze ten siłownik, jak pracuje, to zamyka tą stronę do góry i tą stronę do góry, czyli ona na podniesionym podnośniku składa się do pionu, gdzie jest tylko szerokość odtąd dotąd plus czterdzieści sześć centymetrów talerze, bo talerze mają czterdzieści sześć centymetrów średnicy. Jak widać, wszystkie talerze są okrągłe, ścinające. Tutaj jest jeden prawdopodobnie wymieniony na zębaty. Jak przyjdzie czas, to, to będziemy to wymieniać. Co z tym trzeba będzie zrobić? Ano prawdopodobnie niewiele, bo ona już nadaje się najzwyczajniej w świecie do jazdy. Muszę ją tylko oczyścić, zapiąć, sprawdzić, czy gdzieś nie ma jakichś kolizji, zwłaszcza tych zębów czyszczących, tych zębów czyszczących tutaj na, między talerzami, tych zielonych, o, czy nie ma jakichś kolizji, czy nie, coś nie uderza, tak jak tamten, gdzie jak widać smaruje po śrubie, więc trzeba go będzie pewnie trochę dogiąć albo odgiąć. No i w zasadzie można będzie, można będzie nią zacząć pracować. Taka pojedyncza sekcja wygląda na to, że ona jest zbudowana tak, że jest wałek przez całą długość i wałek jest umocowany na raz, dwóch, trzech łożyskowaniach, które ten wałek trzymają i on jest kręcony na takie, o, tu jest akurat talerzem zakryte, ale tutaj będzie lepiej widać, on jest skręcony na takie, na takie śruby z jednej i z drugiej strony, które to powodują, o, które to powodują, że to jest, że te talerze są ładnie ściśnięte. Te dystanse, o tutaj, tu jak widać jeden dystans też jest spawany, pęknięty. No ma to jak to, jak to sprzęt używany rolniczy, e, e, ma to pewne, pewne braki. Co ważne, sprzęt jest kupiony nie od handlarza, tylko od rolnika, bo akurat byłem z nim, gadałem na miejscu. Od rolnika, który właściwie całe swoje gospodarstwo wyprzedaje, bo zrezygnował z uprawy, uprawiał około sześćdziesiąt hektarów, a teraz zdecydował, że pójdzie sobie do pracy. Zostawił sobie hektar ziemi własny, gdzie zbudował domek, pracuje i rolnictwo, jak powiedział, rzucił w diabły. Zostały mu sprzęty do wyprzedaży. No i to jest taka jedna z nielicznych okazji, która się trafiła, bo ja od pół roku szukałem właśnie talerzówki. No i niestety nic, w okolicy pięćdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów w ogóle nic nie było. A jak były, to pojawiały się w cenach jakieś trzy tysiące złotych, takie absolutnie kompletne złomy zardzewiałe, których, no, których ja nie wiem, nie wiem w ogóle, czy dałyby się to, czy dałoby się to użytkować. To jest w całkiem, w całkiem niezłym stanie. No i co? I Micha się cieszy, <laughs> bo Bo naprawdę za, za w miarę nieduże pieniądze kupiliśmy moim zdaniem całkiem niezły sprzęt i powoli, powoli szykuje się pracowita wiosna, bo trzeba będzie zaczynać robotę, chyba że zima będzie łagodna i przyjdą jakieś odwilże, bo teraz trochę zamarzło i przyjdą jakieś odwilże, to może jeszcze coś zimą zrobimy. No i znowu pytanie, czy to się opłaca, bo, bo to jak zwykle padnie pytanie. Kupiliśmy prawie za cztery tysiące kultywator, za cztery tysiące talerzówkę, za niecałe tysiąc pług, no to cztery, osiem, dziewięć tysięcy, jeszcze jakieś trzy tysiące będzie kosztowała kosiarka, czyli dwanaście tysięcy, czy to, czy, czy to się opłaca? Nie wiem, czy się opłaca, mówiąc szczerze, przestaliśmy wszystko liczyć, czy się opłaca, ale na pewno warto. Warto, bo jesteśmy samodzielni i samowystarczalni. Warto, bo za sam zabieg przygotowania ziemi, czyli, czyli z, tylko i wyłącznie skoszenia, o dwóch hektarów skoszenia, przeorania i skultywowania. Mieliśmy ofertę jedyną, którą dostaliśmy wśród od rolników, to jakieś dwa i pół tysiąca, dwa i pół tysiąca złotych jednorazowo, a nas czeka w związku z walką mechaniczną z perzem, mechaniczno-zmęczeniową, uduszeniową z perzem, bo nie chcemy stosować glifosatu, nie chcemy stosować Roundupu, no to nas czeka jakieś pięciokrotne talerzowanie w poprze-, wzdłuż i w poprzek tych dwóch hektarów, czyli to plus minus w tych cenach, które nam zaproponowano, to jakieś dziesięć tysięcy same zabiegi na przyszły rok kosztowałyby nas w wynajęciu sprzętu od rolników. A później oczywiście, później oczywiście te koszty spadną, bo te koszty spadną później właściwie tylko do kultywacji, do, do przelechania raz kultywatorem, ewentualnie przetalerzowania. Więc te koszty mocno spadną, ale te koszty w pierwszym roku do przygotowania ziemi po czterech latach ugorowania, no to niestety są bardzo wysokie, zwłaszcza jeśli nie ma się własnego sprzętu. Więc nawet, ale nawet czy, czy to się opłaca, czy się opłaca, przestaliśmy patrzeć kategoriami, czy się opłaca. Skoro mamy trochę pieniędzy, zarabiamy i stać nas na to, to postawiliśmy przede wszystkim, pamiętacie, na samowystarczalność i na to, żeby nigdzie nie chodzić po prośbie, bo jak idziesz po prośbie, to niby ci ktoś nawet zapłacisz, ale ktoś później oczekuje od ciebie przysługi za przysługę, a my chcemy być samowystarczalni, takie samolubki, takie sopki będziemy. Oczywiście może się też zdarzyć, że ktoś poprosi o pomoc, no to chętnie tej pomocy udzielimy. Chętnie z tym sprzętem podjedziemy gdzieś do kogoś. A najważniejsze, cieszy nam się Micha, bo to jest wszystkim naj, naj, najważniejsze, że robi się to, co się kocha, a dla nas to jest <laughs> wielka frajda stać się rolnikiem. Ja wiem, absurdalnie to brzmi, ale tak jest i dlatego inwestujemy w ten sprzęt, dlatego w pierwszym roku inwestujemy po to, żeby, żeby móc robić później już wiele rzeczy samemu. Tym wszystkim zakończę wywody o talerzówce. Talerzówka, fantastyczna sprawa. To jest w ogóle zamiast pługa, zamiast pługa, tamten pług pewnie pójdzie później po, po roku albo po dwóch na dekorację, a to i, i kultywator będą podstawowymi narzędziami uprawowymi. Cieszymy się bardzo z kolejnego nabytku. No i co? Jak się podobało, daj kciuka, jak nas oglądasz regularnie, a jeszcze nie zasubskrybowałeś, to daj suba, a jeśli nas oglądasz przypadkowo i nie masz zamiaru oglądać, to absolutnie suba nie dawaj. Możesz dać lajka, możesz skomentować, ale nie subskrybuj, jeśli Cię to nie interesuje. No i to by było na dzisiaj na tyle. Do zobaczenia. No jak widać, nowy rok zaczął się <laughs> doskonale. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.